Dryfowałem z psem przez 2 miesiące na środku Oceanu Spokojnego. Po tym jak wypłynąłem z meksykańskiego portu w celu łowienia ryb, nagła zmiana pogody pokrzyżowała mi plany. W pewnym momencie burza i lekki sztorm spowodowały awarię elektroniki, przez co wszystkie urządzenia nawigacyjne przestały działać i utknąłem w martwym punkcie. Byłem uwięziony na uszkodzonej łodzi. Nie miałem pojęcia, gdzie się znajduję, ale nie popadłem w panikę, wierząc, że ktoś zacznie nas szukać. Towarzyszył mi mój pies. Przetrwaliśmy dzięki żywieniu się surowymi rybami i zbieraniu deszczówki do picia. Po długich poszukiwaniach moją łódź namierzono. Mamy 16 lipca 2023 roku. Oto nagranie z akcji ratunkowej.
Hi, sir. Do you speak English? Yeah. How are you doing? Are you okay?
Thank you.
Hi, my name is Andres. We need to know if you have any drugs or weapons on board.
No, I have no drugs or weapons.
No? Are you sure?
I'm sure, yeah, you can check everything.
Okay.
I've just got fishing gear, survival gear.
Okay. Do you have a knife on your... Can I get it, please? No, no, without the bag. Take it out, please. Can I get your last name, right?
Yes, sir.
Okay. You warm?
Oh, yes.
Yeah. You just need to make sure you have no weapons or drugs on board, right?
Yeah, sure.
Can I take a look?
Yeah, sure. I've just got fishing gear.
Okay, can I get your name, please?
Tim Shaddock.
Okay, where are you from?
Oh, you're recording, okay.
I'm recording.
I'm from Australia.
Where are you from? Yeah. Do you have the date of your departure?
Yes, I departed Mexico on
Where from Mexico?
La Paz.
Widać na nim, jak łódź rybacka podpływa do mojego katamaranu. Gdy ratownicy pojawili się już na miejscu, ugiąłem kolana we łzach, dziękując za pomoc w odnalezieniu. Podobno zanim jednak doszło do akcji na wodzie, moją łódź zauważył jeden z pilotów śmigłowca, który następnie przekazał współrzędne odnalezionego obiektu odpowiednim służbom. Gdy zostaliśmy odnalezieni, byliśmy z psem w niepewnym już stanie, bez prowiantu i odpowiedniego schronienia. Jestem znacznie szczuplejszy i z gęstą brodą. Wracam już powoli do zdrowia i nie mogę się doczekać spotkania z rodziną w Australii.